Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie i to nie jest clickbait. Dosłownie mam pewne obawy co do buffów tych wszystkich niszczycieli. W ogóle będę musiał wrócić do dziewiątych poziomów. Nagrałem to wszystko w jednym materiale, ale muszę wam pokazać każdy czołg z osobna, bo czy to siedemset cztery, czy to Jagdtiger, uważam, że są absurdalnie, horrendalnie mocne w porównaniu na przykład do większości czołgów ciężkich, nawet do większości medów i tak dalej, i tak dalej. Potencjał uszkodzeń minimalnym kosztem, jaki jest od ciebie wymagany, jest chory. Dosłownie jest chory. Będę wam to rozbijać na kilka odcinków, bo nie mogę przejść obok tego obojętnie. Więc czy buffy tych maszynek byłyby dobre? Moim zdaniem tak. Gdyby ten matchmaking był jakoś już na ten moment, tak jak mówiliśmy sobie od zawsze, limitowany. Czyli mamy cztery tedeczki na team, mamy jakiegoś lighta, mamy jakieś medy, mamy jakieś hateki. No i wtedy jest mniejsza szansa, że spotkamy na przykład dwa I S U, dwa Jagdtigery w bitwie i tak dalej, i tak dalej. No teraz to jest no, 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 no absurd. To, to jest cholernie, cholernie mocna klasa, która jeszcze jest bufowana i jest jej najwięcej w grze. E, więc gry będą, czego byśmy sobie nie powiedzieli, bardziej irytujące, tak bym to nazwał. Dlatego, że podjedzie ci niszczyciel czołgów, który ma lepszy pancerz niż czołg ciężki, gdzieś tam na heady, da ci bombę za więcej niż twój hateczek. Nie ma problemów z przebijaniem, bo ma przy tym w miarę celne działo na krótkim i średnim dystansie, albo po prostu będziesz mieć problem grając takim czołgiem ciężkim, czy nawet w większości przypadków już nawet w tym momencie medem, bo będziesz sobie jechał takim medzikiem, będziesz próbował łowić jakieś uszkodzenie gdzieś tam na flance bardziej otwartej, no i się okaże, że czterech snajperów siedzi w jednym krzaku, tuż obok siebie i tylko czekasz, się wychylisz i dostaniesz podświetlenie. No i znikasz oczywiście, bo te działa mają alfę, mają penetrację, mają bardzo dobre parametry. Zagrałem sobie Ferdynandem dwadzieścia bitew, moi drodzy, dosłownie dwadzieścia gier i już miałem jeden przepotężny wyciąg, miałem całą masę gierek na cztery tysiące uszkodzeń, na trzy tysiące siedemset, trzy tysiące osiemset, nie wiem, pięć tysięcy i tak dalej, i tak dalej. I to nie jest tak, że o, bo aktorzy jeździli bokiem. No nie, po prostu czołg stał się lepszy i przyjemniejszy. Czasami robiłem głupie błędy, za co oczywiście płaciłem stratą H P, bo Ferdynand jednak ten pancerz ma do pewnego poziomu. Na niektóre ósemki, dziewiątki i wszystkie dziesiątki to raczej na pancerz bym nie liczył. Jednak jak sobie zobaczycie tutaj, w tym odcinku, jaki ja byłem zdziwiony momentami, jak się poszczególnymi maszynkami gra, to życzę powodzenia na randomie. Serio, te medy, najgorzej mają w ogóle medy ósmego tieru, które nie są ruszane, które O, są obrzydliwe do grania. Masz takie I S U, które bez żadnego modułu ma zero trzydzieści dwa celności. Ktoś powie, ale czas celowania masz wysoki. No i co z tego? Stoisz sobie tym czołgiem gdzieś tam na drugiej, trzeciej linii i tak i tak czas celowania ci wtedy nie jest potrzebny. Dajesz moduły i zjeżdżasz sobie do zero dwadzieścia osiem z celnością? No weźmy, zróbmy test. Na I S U. Hopa, hopa, hopa. zero dwadzieścia dziewięć. A dajmy mu wentylację. zero dwadzieścia dziewięć. No to pewnie z fioletami by się zeszło niżej. Co i tak i tak nie zmienia faktu, że zero dwadzieścia dziewięć na takim tierze z trzysta, no prawie trzysta, bo dwieście dziewięćdziesiąt dwa penki, jak jeszcze macie perk, to te A P C R-y latają szybciej, no mózg, mózg, mózg po prostu paruje. I trzy tysiące D P M-u, słuchajcie, bez dosyłacza. No to dajmy sobie dosyłacz, cyk, dziękuję pięknie, trzy tysiące czterysta. Nie wiem, po prostu nie wiem. Ale chciałbym, żebyście zobaczyli te ósemki, napisali mi w komentarzu, co wy o tym myślicie, czy to jest dobry ruch ze strony Wargamingu, czy może lepiej byłoby bufnąć jakieś chateczki, bufnąć by jakieś meda, a te teki wcale nie miały tak źle. No fajnie, doceniam buff naprawdę na Ferdynanda, bo to jest taki czołg, który ludzie często określali jako jeżdżąca skrzynka z hapekami, taka piniata trochę. Dlatego, żeby nie przedłużać, zagrałem dla was z każdym czołgiem. Z, na tym odcinku z tamtego patcha, który wszedł ostatnio, z tego patcha, na którym gramy w sumie. Więc ocencie sobie sami, czy to jest dobra taktyka, żeby bufować teraz te deki bez limitera matchmakingowego, czy nie lepiej byłoby się wziąć za coś innego. E, napiszcie mi też, czy uważacie, że to jest absurdalne, czy nie, i jaki macie odbiór, a być może dla was nie robi to problemu. Być może akurat tutaj nie widzicie, podchodzicie lub po prostu podchodzicie w inny sposób do tego niż ja, to też będzie ok, dlatego dajcie znać w komentarzu, jakie wy macie postrzeganie tego wszystkiego. A dziewiątki będą niedługo z osobna, bo to jest absurd. I oczywiście newsik wielopoziomowe skrzynie dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Tak jak tutaj widzicie, WOT Express nie zwalnia i po kolejnym, po raz kolejny udostępnili wpis, na którym przewidują losy M B T B. Czyli tego czołgu, którego stało się bardzo dużo w randomie. Możecie zauważyć natężenie pewnych maszynek, no i jest tu zapewne z czymś związane. Magazynek ma bardzo podobny do Charmle, czyli klikasz i lecą dwie pechy, z tego co mi się wydaje, no i potem tak jeszcze dwa razy, czyli trzy takie strzały po dwa razy. Każdy po czterysta, więc ilość uszkodzeń całkiem, całkiem spora. Możecie sobie sprawdzić jego statystyki na tanks kropka g g. Więc moi drodzy, czy te wszystkie czołgi, które tutaj macie wymienione, czy nie, wpadną na listę tych wielopoziomowych paczek, zobaczymy. Jednak coś się tutaj zaczyna gotować, coś się zaczyna kroić. Zobaczymy tylko, jakie to będzie mieć wpływ na randomy, na nas i być może nawet na nasze portfele. Więc czekajcie, ja będę mieć rękę na pulsie i będę wam dawał znać. O la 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 la, nie włączyłem nagrywania, przepraszam najmocniej. Dobra, jedziemy z prototypem. Słuchajcie, nic nie przegapiliście, bo ja dopiero co dojechałem na pozycję.
I tak jak widzicie, statystyki tego czołgu macie podane na ekranie. Czy prototyp dostał na tyle dużego buffa, żeby móc powiedzieć, że jest jednym z najlepszych T D ków? Nie wydaje mi się. Za to na pewno gra się tym w cholerę przyjemniej. Przynajmniej musi. Zaraz zresztą zobaczę, jak strzelę sobie pierwszą pestkę. O, to by bardzo dobrze poleciało, gdyby nie podjechał. Albo ja źle strzeliłem, taka, taka opcja też jest. Ojej, oj, no nie, no super. Fajnie, przyjemnie, nie dość, że Stogan dostał buffa, no to działko właśnie te sto dwadzieścia milimetrowe również, czyli ta stopiona i sto dwadzieścia stały się lepsze. Czy jakby pan podjechał bliżej? Niestety nie, a ja to chyba dostałem raczej, wiecie co, spota od fałki, a nie od L C dwa, dlatego się bardzo zdziwiłem, co tutaj się dzieje. Cała fałeczka po moim spocie zaczęła spływać, więc idealnie. Chociaż nie czuję się czołgiem lekkim, zdecydowanie wolałbym robić uszkodzenie. Niestety straciliśmy L C dwa i to dla nas wymiana będzie średnio korzystna. Jest pan R H M. Wiecie co, nie będę przeładowywał na H E K, nie ma na to czasu. E, od razu strzeliłem i będę się starał, może tutaj L C dwa? Kurczę, pieczone. Źle chyba strzeliłem tę pechę. Nie wiem, czy z tej gry cokolwiek będzie, bo Timek mój już się znalazł w garażu. Teraz dopiero ta pecha weszła. tysiąc dwieście uszkodzeń mam, no ale to jest mało, to jest jak nic, to, to, to w ogóle jest zero dymka, zero dymka. Mam bardzo wycofany teamek tutaj, zobaczcie. Padł mi też U D S, więc ja bym się musiał stąd przepozycjonować. Tylko nie wiem, czy jeszcze mam na to czas. Mimo to spróbuję. Stąd mnie będą wyjmować bez większego... O kurde, dobra. Bratku. Bratku, oni są już tak blisko. To nie ma sensu. Wydaje mi się, że trzeba zagrać do końca w tym miejscu i ewentualnie zrobić jedną pechę jeszcze w S H P T K. E, ładnie mi farmi ten ziomek, no ale to też nie ma co się dziwić, to jest S H P T K, widzowie, który definitywnie jest w stanie mój boczek przeorać e, łatwo i szybko, ale zobaczcie, że w tym momencie jak strzelam tym prototypem, to w takiej bliskim, w takim bliskim kontakcie nie miałem w ogóle problemu, żeby też jakoś tym T P M-em nadrobić tę stratę, którą zafundował mi na samym początku tego H P. No i dobra, mam jeszcze troszeczkę hapsa, czy ja oddam jakieś pestki? Jajcie sobie panterka. No kurde, ej, przyjemnie ten protek strzela teraz. I przyjemnie strzela i łatwo się tym gra. Szybko skupia przede wszystkim, no ale pancerz nie jest idealnie. Zrobiłem trzy tysiące dwieście uszkodzeń i odbiłem, no nie za dużo.
Ale zrobiłem też dwa tysiące asysty w tej rundzie, która i tak i tak się już kończyła. Wydaje mi się, że gdybym się tam lepiej ustawił, to zrobiłbym więcej właśnie damage'a. Ale się nie udało, mimo to nawet ciekawa rundka pod tym względem, że widzieliście, jak właśnie radzi sobie ten czołg, gdy ma S H P T K gdzieś tam przed sobą, czyli tym D P M-em jest w stanie tutaj nieźle namieszać. Kochani moi, czyli tak, po pierwszej rundzie tym czołgiem trzy tysiące dwieście uszkodzeń, dwa tysiące dwieście asysty, ten D P M wygląda naprawdę fajnie. Rozrzut może nie jest idealny, ale możecie zrezygnować na przykład z turbo i dać minus osiem. Jednak ta stabilizacja działa, która została polepszona, definitywnie sprawia, że tym się po prostu fajniej strzela. Jeżeli mi nie wierzycie, to sprawdźcie sami, jak będziecie grindować E cztery, to raczej będziecie zadowoleni. Słuchajcie, aż żałuję, że nie wziąłem sobie drugiego zestawu z turbo. Jest to moja wina, nie przygotowałem się na taki wariant, dlatego że chciałem wam pokazać celność tego czołgu. Jednak mam nadzieję, że to i tak, i tak uda się zrobić w tej grze. O co chodzi? Tak jak widzicie, I S U dostało dość duży buff. Do tego topowego działka mamy polepszony rozrzut, czas celowania, mm, zawieszenie dostało usprawnienia, silnik, dostał większą moc, no i jeszcze jeździmy sobie o kilometr yy, szybciej, jeżeli chodzi o cofkę. Yy, w sensie, że tyłem jeździmy, rozumiecie? No chyba, chyba, ch- chyba. Mam nadzieję, że rozumiecie, słuchajcie, bo ja <laughs> jak zwykle ten odcinek nagrywam dość późno, jednak mimo to postaram się zagrać tutaj jakoś sensownie. Mam dwie arty, zobaczymy, na co stać I S U. I S U definitywnie nie jest czołgiem, którym powinno się grać na heady. Z tym zestawem jednak, słuchajcie, i oczywiście też z polowymi, których nie powinienem wziąć, a wziąłem przez przypadek, mam zero dwadzieścia dziewięć celności. Przy takiej alfie, przy takiej penie, no jest to trochę dzikie, sami musicie przyznać, jest to bardzo, bardzo duży buff dla tego czołgu. Jeżeli... <laughs> Jezus Maria. Nie. <laughs> Nie, co oni z tym zrobili? Tak jak Prot faktycznie dostał, dostał zmiany, które mu pomogły, tak tutaj wydaje mi się, że ludzie jeszcze więcej ze snajpy będą mogli sobie potrafiać pestek. Powinienem chyba podjechać w pierwsze tempo. Akurat nawet nie widziałem, że on się nie patrzy, więc tutaj skasztaniłem. Typik pięćdziesiąt dziewięć sobie siedzi gdzieś tutaj wysoko. No jakby ten Super Hellcat mógł mu chociaż tubkę dać, to byłoby miło. Ja niestety tego nie zrobię, nie będę w stanie. Ale chcę komuś zatrąbić z tej alfy, którą posiadam. Wolałbym definitywnie posnajpić, to byłoby przepiękne.
Ziomek po dostaniu tej pierwszej bomby chyba już nie jest tak skory do... Co to za laserowe działo zrobili na I S U? Przecież to jest... Co? Zobaczcie zresztą sami. Zobaczcie zresztą sami, kochani, ja wam tutaj nie chcę zbyt mocno słodzić, nie chcę wam, e, nie chcę wam tutaj psuć tej całej imersji, którą wy możecie mniej więcej teraz y, zobaczyć, jak to wszystko śmiga. No jest niesamowicie. Jeszcze raz, jeszcze jedna tubka. Dziękuję, dobranoc. Obrzydliwa alfa, ale ja chyba za to zginę, co? Zobaczmy. Ma jeszcze jedną pestkę. Ma jeszcze jedną pestkę tym małym miksem. Jakby chciał strzelić? No to ja strzelę. Nie mam żadnych problemów z oddawaniem właśnie tego typu strzałów. Mam wrażenie, że ten czołg podczas obrotu dostał olbrzymiego buffa. Poprawienie działka i jego celności zrobiło z niego potwory. Ja nawet nie wiem, kiedy mam już tyle uszkodzeń sfarmionych. No co tu się dzieje? Ja się nawet nie mogę skupić na tym, co wam chcę przekazać, słuchajcie, bo jestem w pełni zszokowany. Jak I S U jest w stanie farmić. To jest chore. To jest dosłownie, kochani moi, chore. Patrzcie na ten celownik. To jest I S U. Rozumiecie to? I S U, które siało kartoflami na prawo i lewo, a teraz trafia wszystko. Czy ja trafiłem wszystkie pestki? Chyba tak. Nie, nie jedź po mnie, proszę nie. Kurde, szkoda, że to zrobił. No i widzowie, chyba większość z was czekała na ten czołg, typowy halak tank. Zobaczymy, co tu się stanie. Są dwa halak tanki, z tego co pamiętam. Był Ferdinand i był Tortoise. Więc jadę od razu na heady, nie będę tym snajpił, bo nie wypada. Co do samego, pozwólcie, że sobie skorzystam ze ściągi. Będzie mi łatwiej, bo te bufy są dość przeolbrzymie. Wy je widzicie, ja muszę niestety sobie gdzieś tutaj zerknąć. Podwozie dostało bufika, okej. Okay. Działko, a to ten pak osiem osiem też dostało bufa. Ale słuchajcie, prędkość obrotu wzrosła. Moc na tonę, jeżeli chodzi o silnik, znowu do góry. I z Ferdynanda zrobił się taki delikatny potworek tylko i wyłącznie dlatego, że dali mu właśnie większą manewrowość, tak to nazwę, większą opcję do tego, żeby łatwiej i szybciej robić te pechy. Zaraz zresztą zobaczymy. Ja wiem, że ja tym zagrałem jedną grę, gdy to wychodziło na live, na streamie, ale więcej gier właśnie Ferdynandem nie grałem. Więc liczę na to, że będzie ok, że uda mi się tutaj jakieś bomby, jakieś pechy powklejać. Czy ten T sto trzy źle stoi? No stał, był wystawiony, ale już do niego dostępu nie mamy. Więc pojadę sobie z wciśniętym trzy razy R tak zwanym i zobaczymy, czy uda mi się wygrać pojedynek z T trzydzieści dwa. Mm.
Ja dostałem jedną, on dostał drugą. Czyli tak i tak mało ciekawie, bo moja I S K raczej H P nie będzie mieć. Snapik? Jezus Maria, co oni zrobili z tymi T D kami? Nie dość, że T D ki już były w miarę mocne. Nie mówię tutaj stricte o Ferdynandzie, tylko raczej o tych dziesiątych, tierach dziewiątych i tak dalej. Niektóre z nich były mocne, no to teraz to się stały takimi, wręcz bym powiedział, potworami. Ja tutaj nie mam zamiaru wam mówić, co jest pięć, ocencie sobie sami. Szkoda, że to niskie losowanie. Gdyby było wyższe, to chłop już by miał szybsze garażowanie. Muszę po niego wjechać. Definitywnie muszę po niego wjechać. Nie mam tutaj innej opcji. Gramy sobie na gościa agro. O kurde, prototypo bez spota mi przyjechał. Ale lipa. Może jak coś odbije? Musiałbym jedną odbić, co? Super. Uuu. Czy to była moja wina, czy to po prostu R N G? W każdym razie prototypo, szaleńczy wjazd, zupełnie nieudany. Lepiej dla mnie. Basotto. No widać, że tutaj te snapy nie zawsze będą siadać. Definitywnie nie, ale to nie jest raczej wina czołgu, tylko tego, że strzelam w dość takim dziwnym systemie i klikam sobie snapy we wszystko, co zobaczę. Przepraszam najmocniej, bo jestem... E, <laughs> nie chcę mówić, używać tego słowa, że w, w szoku, ale jestem zdumiony, jak fajnie się tym po prostu gra. T sto trzy na mnie patrzy, więc nie będę się pod niego wystawiał, tak? Nie będę się pod niego wystawiał. Jest to e, głupie zagranie, a ja nie mam już punktów żywotności. Tak i tak udało mi się to przeżyć, słuchajcie. Wjechałem w T trzydzieści, mm, T osiem trzy dwa. E, jak przecinak. Dosłownie jak przecinak. Byłem w stanie go złapać, więc tutaj chłop nie miał najmniejszych szans na zrobienie czegokolwiek. A jakbym się ustawił pod T T sto trzy, jakby wjechał tak bezwiednie, świetnie. Super, mega. Darmowa pestka to jest to, czego ja personalnie potrzebowałem. E, dlatego, że teraz może go złapać lorka, on lorki i tak i tak nie dobije, nawet jak jej da pestkę. Znowuż bomba. Ależ ten Ferdek będzie orał. A ten gość to, to ja nie wiem. Chyba wszystko, wszystko odbija. E, czy Ferdek będzie mega dobrym czołgiem? Słuchajcie, ja i tak i tak Ferdynanda lubię już teraz. Naprawdę, lubię Ferdynanda już teraz i mam takie wrażenie, że e, jeżeli nim znowuż pogracie, jeżeli dacie takie moduły jak ja, możecie też zagrać na zwykłych, białych modułach, nie ma żadnego problemu, nie wiem, czy to powinno zrobić na tym czołgu jakąkolwiek różnicę, bylebym miał turbo, wentę i dosył. Dlaczego nie mam H P? Dlatego, że wentylacja jednak daje mi te statystyki potrzebne do działka. Dosyłacz, wiadomo, przeładowanko. No a turbo, bez turbo na tym czołgu nie chcecie się wlec dwadzieścia kilometrów na godzinę chcecie osiągać lepsze prędkości. No ja sobie teraz będę jechał, nie wiem, czy w ogóle do czegoś dojadę, ale grało się tym przyjemnie. Mam takie wrażenie, że ja w ogóle powinienem zrobić odcinek o każdym tych, z tych czołgów, z tych niszczycieli czołgów z osobna, bo one wszystkie dostały naprawdę genialne buffy, które zrobiły z nich dobre maszyny, albo bardzo dobre, a momentami aż nawet przesadzone. Muszę was przeprosić za moje dukanie, jeżeli chodziło o I S U, a to dlatego, że byłem w głębokim szoku. Jednak nie wiem, czy uda mi się I S U posnajpić, najwyżej zrobię osobny materiał, słuchajcie, bo jestem mega, mega zaciekawiony, o co tak naprawdę chodzi z tymi ósemkami. No te czołgi, e, przynajmniej częściowo, zmieniły się dla mnie bardzo. E, zagram sobie Ho-Ri, zobaczymy, jak pójdzie tym czołgiem. Statystyki tutaj widzicie, ja znowuż mam swoją ściągę. E, zmieniony został właściwie wsteczny, bo ukradli Ho-Ri dwa jeden kilometr na godzinę i zasięg widzenia też mu obcięli. E, za to zbufowali mu działa. Tak samo dziesięć i pół, e, czyli sto pięć i sto dwadzieścia dostały buffa. No tutaj gramy ze sto dwadzieścia, e, więc ta sto dwadzieścia ma teraz szybsze przeładowanie, rozrzut przy obrocie wieży lepszy, e, ulepszone uszkodzenia. czterysta dwadzieścia, nie czterysta, więc poszło do góry. No i jeszcze pędka na standardzie o czternaście z dwustu pięćdziesięciu na dwieście sześćdziesiąt cztery. Ciekawie? Moim zdaniem jak najbardziej. I wydaje mi się, że to będzie mieć duży, duży wpływ na to, jak ludziom się będzie ekspić tymi czołgami. Bez dwóch zdań. Czy to ósemki, czy to dziewiątki, czy to zbufowane dziesiątki. No jest o niebo lepiej. Znaczy ja w ogóle muszę podjeżdżać sobie tutaj. Zobaczcie, mogę sobie podjechać tutaj, złapać sobie I S U, strzelić sobie lewym, bo to powinno nie wejść, bo strzeliłem jak idiota, nie wymierzyłem do końca, za co przepraszam najmocniej. Ale myślałem, że dam radę. No mój błąd. Kusi. Tylko nie wiem, czy mnie za to nie rozleje, słuchajcie. Jak siada, to dobrze, ale ciągle może mnie rozlać i to bardzo. Cofnę się troszeczkę. Dwa L C V N-y jeżdżące i tam spotujące wszystko, no... Nie będzie mi łatwo przez to przebrnąć. Jak jest Defender, to może jakoś nim bym się zajął, jeżeli byłby zbyt zachłanny. A, rykoszet, proszę państwa, tak to nie, tak to nie. Wolałbym tym posnajpić, słuchajcie, da się tym snajpić bez większego problemu. E, z tym przeładowaniem, z poprawionym tutaj właśnie rozrzutem przy obrocie jest o niebo lepiej.
Ty, ale mi da... o, snapuje mnie. No na pewno nie miło. Dla mojego Ho-Ri dwa i dla mojego damage'a. Czy ja czuję wielkie różnice w tym czołgu? Powiem wam szczerze, że jakoś, kurde, jest lepiej, ale to, co I S U jest w stanie teraz robić, to, to dla mnie jest absurd. Aż cholera jasna, tak jak widzieliście, za nie mówiłem na dobre. Czy X M-ik tutaj postanowi się wychylić? Oczywiście, że tak. Dzień dobry, witam gorąco, tylko nie dawaj snapa. Dziękuję pięknie. I sobie prykamy dalej. Czy warto robić te linie? Wydaje mi się, że wszystkie. Warto, tak? Czy to, czy to właśnie obiekta dwa sześć osiem, czy E cztery, no, no słuchajcie, no, czy jak Pancera, czy Ho-Ri trzy, każdy z tych czołgów jest naprawdę dobry. Oczywiście względem preferencji. Niektóre z nich będą dla was dużo lepsze, inne mogą być gorsze, jeżeli chodzi o granko, ale to jest w stu procentach naturalne. Mam wrażenie, że troszeczkę też nie lata mi w tej rundzie, więc nie będę się spinał, że tutaj te pechy nie wchodzą, chociażby mogły. Umówmy się, na przykład taka bomba w T S A. Gram na niego agresywnie, wiem, że to przyjmę. To nie był akurat dobry strzał, umówmy się. Pytanie brzmi tylko, czy nie powinienem się wycofać. Zostawić Skodę? Solo? Hmm. Ciężka decyzja. Nie jest to idealny czołg, tak jak Kari do grania na heady. Bo ta superstruktura niestety jest dużo gorsza moim zdaniem. Jednak wydaje się lepszy, pomimo tego, że zrobiłem tysiąc dwieście uszkodzeń. To ciągle mam wrażenie, że jest to w tym momencie przyjemniejsza maszyna w odbiorze. Pytanie brzmi, czy na tyle, że akurat Ho-Ri dwa was usytas, usatys, usatysfakcjonuje, chciałem powiedzieć. <laughs> um, tego nie wiem, ale mam wrażenie, że będzie na pewno mniej bolesny do grania niż wcześniej. Okej, no stoi sobie T S-ik. Niepotrzebnie wjechałem w proxy. Mogłem sobie pojechać po I S U, ale dostałem bombę od Kilany. Szkoda tej rundy. Można to było definitywnie, widzowie, zagrać lepiej, jednak mi się personalnie nie udało. Mam nadzieję, że wam się uda, a tak jak wiecie, po jednej gierce, nie więcej. Popełniłem trochę błędów w tej grze, definitywnie nie latało. Myślałem też, że podbijam grając na te heady, no ale ten kanciasty profil definitywnie Kari nie przypomina. Za to gra się przyjemnie, daję wam gwarant, że jakbyście sobie tym stanęli w krzaku, gdzieś posnajpili, będzie... Będzie po prostu fajnie. Do grania agresywnie ciągle nawet na ósemki nie jest to dedykowana maszyna, a tak jak widzieliście, ja też tutaj akurat swajczyłem tę rundę, za co przepraszam raz jeszcze. Mam nadzieję, że jak wy będziecie grać Ho-Ri, po prostu będzie wam iść lepiej. Trudno.